Stefan Zavrel, Odnalezione słońce. Wydawnictwo Tatarak. W dawnych czasach ludzie żyli w zgodzie z naturą i byli szczęśliwi. Oddawali cześć słońcu, a ono przynosiło im radość każdego dnia. Z czasem w wielkich miastach zapomniano o prastarych tradycjach. Światło słoneczne zasłoniły kłęby dymu, aż słońce całkiem znikło. Na szczęście najstarsi ludzie pamiętali jeszcze dawne dobre czasy. Słońce jest w tej historii symbolem natury, bez której nikt nie może żyć. A teraz praca plastyczna ze słońcem w roli głównej. Nawet dwuletnie dzieci mogą mieć udział w wykonaniu witrażowego słońca do zawieszenia w oknie, jeśli odpowiednio je przygotujemy. Potrzebujemy sztywnej tektury, bibuły w słonecznych kolorach i taśmy samoprzylepnej. Z tektury wycinamy koło i wycinamy jego środek. Teraz przygotujemy kawałki bibuły. Na koło naklejamy taśmę z jednej strony i teraz z jednej strony mamy część taką lepką. I tutaj już nawet najmniejszy maluszek da radę poprzyklejać bibułkę, robiąc kolorowy witraż. A tak nasze słońce wygląda na oknie. Trochę nam ożywia ten ponury, późno jesienny krajobraz.